Witam wszystkich, tu Olo. Dzisiaj krótki materiał. Zmienimy sobie po prostu pierścień z dniami miesiąca. Na mechanizmie N H trzydzieści pięć mamy pierścień czarny, chcemy go tutaj wymienić na biały. Kiedy to się Wam może przydać? Wtedy, kiedy nie będzie Wam pasować po prostu kolor pierścienia do tarczy. Ja tutaj mam taki kaprys, żeby po prostu wsadzić tutaj tą tarczę. Moim zdaniem białe tło liczb będzie lepsze, bardziej widoczne i lepiej będzie pasować po prostu do tamtej tarczy. Kiedy jeszcze? Wtedy, kiedy na przykład mamy N H trzydzieści cztery z, z tarczą dni, z pierścieniem dni miesiąca e, usytuowaną na godzinie trzeciej, czyli tutaj w miejscu wałka, natomiast my e, mamy kopertę, gdzie mamy trzy przecinek osiem bądź cztery jeden, cztery dwa, cztery zero, różne są te koperty teraz. E, I dokupiliśmy specjalny pierścień, tak żeby to przesunięcie w tym okienku, pomimo przesunięcia wałka nastawczego, koronki w kopercie, żeby nam po prostu to pasowało, tak? I wtedy też należy wykręcić, znaczy się wykręcić, wymienić po prostu tutaj ten pierścień. Słuchajcie, jak się do tego zabieramy. Przede wszystkim mechanizm musimy ustawić na czymś w miarę stabilnym. Czy to będzie, słuchajcie, taki uchwyt do mechanizmów, czy to będzie poduszeczka, czy to będzie, słuchajcie, nawet ten pojemnik, którym przychodzi Wam po prostu mechanizm, tak? Czyli tutaj na tej, na tej gąbeczce też można spokojnie, na tej folii też można spokojnie to zrobić. To jest akurat mało ważne, ważne, żeby mieć odpowiednie narzędzia. W pierwszej kolejności musimy mieć taki precyzyjny śrubokręt, dosyć ostry i tutaj, słuchajcie, szerokość tego śrubokręta, tego wkrętaka to jest jeden milimetr i dwadzieścia pięć setnych milimetra, tak? Troszkę ponad milimetr, jeden trzydzieści też powinno być dobrze. Do tego przyda nam się oczywiście wykałaczka, penseta, może być ceramiczna, może być zwykła, byleby nie była jakoś specjalnie namagnesowana, aczkolwiek namagnesowane elementy też nam mogą się przydać, ponieważ tutaj, słuchajcie, ten zabieg nie jest jakoś specjalnie skomplikowany w tym mechanizmie i on się opiera po prostu na tym, żeby wykręcić raz, dwa, trzy i czwartą śrubeczkę, wyciągnąć je, ściągnąć tutaj tą, tą blaszkę, którą te śrubki przykręcają i wtedy mamy po prostu dojście do tego pierścienia. Wymieniamy pierścień, montujemy prawidłowy, kładziemy blaszkę, przykręcamy delikatnie, łapiemy dwoma śrubkami, nie dokręcamy ich na maksa, sprawdzamy, czy da radę to przestawić, czy tutaj te ząbki, one gdzieś tutaj nam nie wypadną w jakimś innym miejscu, te ząbki od oczywiście tego pierścienia. Dokręcamy kolejne dwie, dokręcamy te śrubki, e, znowu sprawdzamy i wtedy już na maksa dokręcamy te śrubki tak, żeby e, po prostu zakończyć tę robotę i jest po wszystkiemu, tak? Czyli ja, słuchajcie, tutaj sobie poluźnię te śrubki. Ja oczywiście jeszcze W ten sposób robię, że słuchajcie, ja odpowiednie śrubki odkładam po prostu, te śrubki po prostu trafią na swoje miejsce, tak? Ja tej śrubki, którą teraz wymontowałem, ja nie będę tej śrubki wkręcał w inne miejsce niż to, z którego wymontowałem. Po prostu takie mam, taką mam zasadę, że wszystkie po prostu śruby, które wykręcam, zawsze są wkręcane w to samo miejsce, ze względu na to, że śruba ma swój gwint i ona się dostosowuje po prostu raz wkręcona, ona jakby gwintuje jeszcze raz to gniazdo i, i wkręcając inną śrubę czasami dochodzi do sytuacji, w której e, trzeba tą śrubkę jakby troszkę mocniej wkręcić albo coś. Chodzi o to po prostu, że ten gwint się wyrabia wtedy. Natomiast jeżeli wkręcamy cały czas te same, te same śruby to, w to samo miejsce, to mamy gwarancję jakby, że, że tutaj nie ingerujemy po prostu w ten gwint, a zwłaszcza, słuchajcie, w takich drobnych mechanizmach, które, które po prostu tutaj ogarniamy, tak? Jeżeli mówimy o dużych śrubach, tak, to nie ma żadnego takiego problemu, nie musimy tak robić. Natomiast jeżeli mówimy o mechanizmach precyzyjnych, e, ja zawsze stosuję tę zasadę. Po prostu, nie wiem, może to jest takie moje zboczenie, ale ja na to zwracam uwagę, a wy to tam jak chcecie, tak? Wasze zegarki, wasz cyrk, że tak powiem. I tak to mniej więcej tutaj będzie wyglądać, tak? Czyli ja mam te śrubki, tak jak tutaj sobie rozłożyłem, tak te śrubki tutaj będę miał. Teraz słuchajcie, e, musimy sobie ściągnąć tą blaszkę z góry. Musimy to zrobić na tyle delikatnie, żeby tutaj oprócz tej blaszki nic innego nam tutaj nie poszło. Tutaj jest jeszcze taka zębateczka delikatna, e, taka mała i ona z tą blaszką nam, nam powinna zejść tutaj, tak? Widzicie, jak ta blaszka jest ułożona i ją sobie najlepiej e, wsadzić ją gdzieś na czymś czystym do pudełka. Jak widzicie tutaj, słuchajcie, ja mam kamerę przed, oczywiście przed oczami i, a, i niestety ona mi wystrzeliła, ale ogólnie chodzi o to, żeby to zrobić w miarę delikatnie, tak, żeby tutaj jakieś pozostałe elementy, tak jak tutaj mamy na przykład tą zębatkę, żeby ona nam tutaj jakoś specjalnie nie wyskoczyła. Teraz delikatnie ściągamy pierścień i możemy go podmienić na pierścień biały. Zanim go wsadzimy, jeszcze go odmuchniemy, tak żeby on tutaj nie miał żadnych pyłków i innych takich dziwnych rzeczy. Odmuchamy go i powinno być ok. Słuchajcie, to trwa tak naprawdę chwilkę. Jeżeli mamy mechanizm wyciągnięty z zegarka, to tutaj nie powinno być żadnego problemu. Możemy sobie tutaj pomóc. O, zobaczcie, tutaj już ta blaszka pod spodem nam się zruszyła. Raczej tego unikajmy.
Z powrotem ją nastawmy na miejsce. Wyciągając w ogóle jakieś elementy, warto sobie je docisnąć, tak żeby te pod spodem nam tutaj nie wyskoczyły, nie zeszły. I tak to mniej więcej tutaj będzie wyglądać. Raczej nam teraz się to nie przesunie, bo nie mamy tej zębateczki, która znajduje się pod tamtą blaszką. Natomiast dobra, mamy to. Bardzo ważne jest tutaj ułożenie właśnie tych ząbków tego pierścienia. I teraz po prostu możemy wrócić e, tą blaszkę, e, którą zabraliśmy, możemy położyć jakby na miejsce, tak? Trzy minuty później. Dobra, mamy ją. Teraz jak ją kładziemy, najlepiej sobie zrobić zdjęcie lub sugerować się tym, że tutaj jest taka czarna zębatka plastikowa, to ta czarna zębatka tworzywna, jak widzicie, i ona tutaj ma takie wycięcie. I to wycięcie oraz tutaj ten element, zdaje się, że to jest tutaj chyba w tym miejscu jest balans. Normalnie w N H trzydzieści osiem ten balans jest tutaj widoczny, on jest wycięty. Tutaj mamy kamień, tutaj mamy rubin syntetyczny, który, który jest e, częścią ślizgową tego, tego elementu, tak? Jest po prostu elementem łożyskującym e, ośkę balansu. I tutaj delikatnie, słuchajcie, ustawiamy sobie. E, możemy sobie tutaj jeszcze to ustawić za pomocą tej, tej wykałaczki drewnianej. To jest też dobry sposób. I teraz przydałoby się wkręcić jedną, dwie śrubki, tak żeby sprawdzić, tak? Gdzie wkręcamy śrubkę? Tutaj chyba jest dosyć bezpieczne miejsce. Znajduje się z dala od jakichś tam elementów, e, takich, słuchajcie, e, otworów, które może gdzieś ta śrubka nam wlecieć. Więc wydaje mi się, że tutaj ten element, to miejsce jest jak najbardziej e, bezpieczne do wkręcenia tej naszej śrubki. Ja już tutaj sobie delikatnie, słuchajcie, namagnesowane. I to jest teraz, słuchajcie, teraz będzie ekwilibrystyka przed kamerą, czyli tutaj ją delikatnie, tylko tyle, żeby ją tutaj wkręcić, przyłapać. O.
Muszę wymyślić jakiś sposób na tą kamerę przy tych takich pracach. Albo zmienić kąt po prostu kadr i kamerę z innej strony postawić, bo ja muszę widzieć i wy też musicie widzieć. No i słuchajcie, teraz ta blaszka mi się przesunęła i muszę wszystko jakby robić od nowa. W każdym bądź razie, słuchajcie, w tych mechanizmach N H trzydzieści cztery, przepraszam, trzydzieści pięć jest to najłatwiejsze do zrobienia, aczkolwiek nie jest to jakieś mega łatwe, zwłaszcza to skręcenie z powrotem tego mechanizmu. Potem musimy się jeszcze upew-, upewnić, czy to działa. W każdym bądź razie musimy wsadzić każdą śrubkę, dokręcić ją. Ja tu jak osadzę te śrubki, to, to lecimy dalej. Dobra, słuchajcie, udało mi się osadzić tą śrubkę. Tak jak widzicie, znajduje się tutaj na miejscu. Teraz kolejną śrubką, którą będę tutaj wkręcał, to jest tutaj ta. E, czyli z tej naszej konstelacji śrubek to będzie tutaj ta górna. Tutaj jeszcze pozycjonujemy. Jak widzicie, nie jest dokręcony, e, ten element. Nie jest dokręcona ta śrubka, więc tutaj, e, ten, te elementy nam tutaj pracują. Jest możliwość po prostu w każdej chwili jakby ustawienia tej płytki prawidłowo. Ta śrubka, no niestety one nie chcą za bardzo współpracować, yy, więc tutaj należy ją tak właśnie ustawić, żeby było dobrze. No nie fajnie. Słuchajcie, ja muszę tą kamerę jednak na bok dać, bo mi to przeszkadza. W każdym bądź razie to jest taka zabawa, wiecie, jak kiedyś była taka gra, to się takie kulki trzeba było wsadzić w odpowiednie miejsca i trzeba było manewrować. To jest coś w tym stylu, tak, taka zabawa e, ruchoma, że tak powiem. Dobrze, słuchajcie, mamy już drugą śrubkę wsadzoną, po przeciwnej stronie zostały nam dwie, czyli jedna tu i ta będzie szła tutaj. E, ale teraz sobie sprawdzimy po prostu, czy jesteśmy w stanie prze-, przełączać tutaj tą datę, ten datownik, czy nam tutaj przeskakuje. Na razie nam to tutaj nie idzie. O, jak widzicie, próbuję przeskakiwać, ale nie idzie nam to tutaj do końca. Ok. Czyli musimy dokręcić kolejne śrubki. Dobra, słuchajcie, teraz taka najważniejsza rzecz w tym wszystkim. E, musicie równomiernie jakby dokręcić te cztery śrubki, e, i je delikatnie popuścić, tak żeby doszedł ten mechanizm, ale żeby go odpuścić, tak? Zanim zaczniecie kręcić w ogóle koronką, e, należy właśnie to zrobić. Ja przed chwilą właśnie odkręciłem je i teraz po prostu sprawdzam, czy czy to działa, tak? Fajnie działa, przeskakuje, wszystko jest jakby na swoim miejscu. Jest gitara, tak? I teraz dopiero mogę te śrubki dokręcać. Oczywiście dokręcam jak koła w samochodzie, czyli po przekątnej. Nie dokręcam od razu ich na maksa, tylko robię po półtora obrotu, tak żeby ta płytka równomiernie dochodziła. I sprawdzam znowu, czy, czy to działa, tak? Działa. Znowu dokręcam. Słuchajcie, to, to, to jest mechanizm bardzo delikatny. O, teraz już jest praktycznie na maksa tutaj dokręcone. To jest to samo. Na maksa jest tutaj na górze też będzie, podejrzewam. Praktycznie na maksa. Tak jest i tutaj na dole też jest na maksa. Słuchajcie, nie dokręcajcie za mocno. Ma to trzymać, ale to nie ma być przekręcone. Nie dokręcajcie za mocno, nie kręćcie, bo przekręcicie gwint i będzie, i będzie lipa, tak? No i zobaczcie, blaszkę mamy dokręconą. Datownik nam śmiga. Ustawianie godziny śmiga, nakręcanie mechanizmu śmiga. Mechanizm śmiga, oczywiście, że tak, koło balansowo sobie pracuje. Więc tak jak widzicie, tutaj jest moim zdaniem ok. Ciągniemy sobie koronkę i ustawimy ją. Ustawimy wskazówki na godzinie dwunastej. Jeszcze raz, zawsze, słuchajcie, przegapiam ten moment. I jest gitara. I teraz możemy montować mechanizm z tarczą, ze wskazówkami i, i dzięki wielkie za materiał. Mam nadzieję, że słuchajcie, ten materiał jest dla Was pomocny. Jeżeli tak, oczywiście łapka w górę. Nie zapomnijcie subskrybować materiału, kanału, jeżeli te takie materiały jak ten są dla Was w jakiś sposób pomocne, istotne. Ja dziękuję jeszcze raz i trzymajcie się, do usłyszenia. Hej.